Dzień dobry, w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Robloxie w Bitcoin Miner i zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, to chciałbym wam podziękować za właściwie dobite subskrypcje na tym kanale oraz inne rzeczy typu łapki w górę i oglądanie moich filmów. Oraz jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że odcinki, które były nagrywane, one były nagrywane na zapas, przez co nie do końca mogłem spełniać rzeczy, które były w komentarzach, ale teraz już ten odcinek się pojawi w poniedziałek, a go nagrywam w niedzielę. A teraz już przejdźmy do poprawnej części odcinka. Dzisiaj ze mną jest StrongCreeper.
Siemka.
No a dzisiaj mamy grubą rzecz. O, mam shift locka włączonego, sobie go na szybko wyłączę. Więc stary, zapraszam cię. Ogólnie wpadnijcie do StrongCreepera, link w opisie. A czy dobra, może zacznę od początku. No do gry wleciał taki event jak lato event, lato Bitcoin Miner oraz właśnie z tym eventem wleciały takie również rzeczy jak karty oraz jeszcze skrzynki i w tych skrzynkach można różne rzeczy, ale nie tym się dzisiaj będziemy zajmować. To będzie w kolejnym odcinku, ale za to pokazałem wam teraz, jak wylecieć poza mapę. Ale tutaj jest woda i można sobie popłynąć. Jak tutaj widzicie, kurczę, dobra, przeżyłem, XD. Jak tutaj widzicie, tu jest, jak tutaj widzicie, jest tutaj nasz ulubiony secret, budynek, który kiedyś stał gdzieś tam dalej, oraz automaty, stołek, karty, ale właśnie takie karty. Oraz widzicie to, co tu stoi. To zauważył mój przyjaciel, czy też ja zauważyłem na początku, ale mój przyjaciel zauważył taką jedną rzecz. Czekaj, co ty tam widziałeś? Jaką nazwę w sumie?
Dumi. D-U-M-M-Y.
Nie, czekaj, ty widziałeś... Nie, ty widziałeś Domi wtedy, nie?
No Domi, Dumi, coś takiego.
Ty widziałeś Domi, z tego co pamiętam. Jak widzicie, o! Znaczy, w sumie nie wiem, czy było widać, ale nick się pojawia. I pewno takie większość osób by się zastanawiało, co to może znaczyć? No tutaj nawet nie sprawdzimy.
Ale ogólnie, no, to jest grubsza sprawa, taka trochę bardziej straszniejsza, ale nie aż taka. I w sumie jeszcze dziękuję temu mojemu przyjacielowi tutaj za to, że w ogóle odkrył, że tam jest jakikolwiek nick, bo pewno porzuciłbym tą sprawę, gdyby nie on. Wiesz, nie? No jakby, co byś chciał jeszcze powiedzieć o tym?
A tak szczerze to nic. Bo no, że ciekawe znalezisko i że może na moim kanale wpadną, może wleci nowy serial niedługo z Far Cry'a, więc polecam wpaść.
Tak, wpadacie ogólnie, jak mówiłem, link w opisie.
<laughs>
No więc przejdźmy już do takich rzeczy związanych z odcinkiem XD. Więc sobie już przełączę scenę na OBS-ie. Uwaga, 3, 2, 1. Zaraz, co ja klikam XD. To tylko przejdziemy zaraz. Ale tak jakby, nie wiem, gdzie ja to umieściłem teraz. O, macie. Tutaj jest screenshot, jak się spada. I jak tutaj widać, jest nazwa Dumi. Właśnie jak wpadliśmy wcześniej, mój przyjaciel wpadł, że Dumi, w sensie, że Domi jeszcze jak myśleliśmy, to może znaczyć jakieś, nie wiem, jakiegoś gracza. To właśnie jak tak myśleliśmy, tak jakby, to nie do niczego nie doszliśmy. Ale jak zrobiliśmy właśnie tego screena, którego teraz widzicie, no to stwierdziłem, że wpiszę. No jak tutaj widzicie, wyszło, że Dumi to jest jakaś taka, no, to jest jakaś osoba, która wygląda tak o, no nic specjalnego, nie? Ale zauważcie, że jest szara. I tak w sumie można sobie pomyśleć, że ta postać też jest szara. No to w takim razie, skoro ta postać jest szara i ta, no to zagadka rozwiązana. Ale otóż nie, bo teraz wam pokażę, co to znaczy, jakbyście to przetłumaczyli na polski. No jak widzicie, mamy to Dumi manekin.
<clears throat> Jakbyś wrócił do gry, to tak moja jeszcze teoria przed odcinkiem, jak ci mówiłem, tylko jakby nie dokończyliśmy jej.
No i... Tak.
Jesteś już? To patrz.
Jestem.
Tak pomyślałem o tej postaci z questów, nie?
Mhm. Questów, no.
Teraz pomyślałem o niej, no nie?
To samo.
Taką manekin, no to też... Wiesz, o co chodzi, nie? Tak pomyślałem o tej postaci.
Że tekstury się nie załadowały.
Może po prostu to jest ta postać, ale tylko po prostu się tekstury nie załadowały, bo ona nawet jest w podobnej lokalizacji, nie?
No w sumie czekaj.
Gdzieś tutaj.
Ponownie pokażę screenshota, skoro mówisz, że jest w podobnej lokalizacji. Wiesz co? Nie, ona jest troszeczkę przesunięta, tak ci szczerze powiem. Ale warto zauważyć, że widzicie tą postać, a teraz widzicie tą postać. No, podobieństwo jest, bo to jest bodajże R15, czy jakoś tak się ten model nazywał postaci. Ale wróćmy do naszych manekinów. I zobaczcie, że Dummy manekin, ale manekin, no manekin. A inaczej też dummy znaczy atrapa, smoczek, imitacja, makieta, milczek, marionetka, figurant, nie wiem, co to znaczy, statysta, bałwan, sztuczny, udany. No i w sumie czy to znaczy to... Boże, to jest straszne. I to też właśnie jest takie... Nie no, ogólnie manekiny, nie wiem, dlaczego są straszne. Weźmy grafikę, czy będzie jakiś horrorek. Nie. Oprócz takich rzeczy, że nic ciekawego nie było. Widzę, że mój przyjaciel wyszedł tego w XD. No i cóż, właściwie to tyle na ten odcinek. Odcinek. Więc jeszcze raz przypomnę, wpadajcie na kanał tego pana, nagrywa Minecrafta i jak wspomniał, również będzie nagrywał Far Cry'a.
Piątka. Najlepsza wersja.
No i ogólnie jeszcze tak tylko przed końcem, w sensie ja chciałem powiedzieć XD. Jeżeli chodzi o... Dobra, teraz widzicie dziurę w mapie XD. Dobra, oczywiście podeślę wam linka do tego, do prywatnego serwera. Nie wiem po co, ale niech będzie.
Tak zauważyłem, chodź na chwilę do pociągu jeszcze.
Właśnie bariery nie ma. Pewno to zauważyłeś.
Jakby to tutaj właśnie jakby widać bardziej wodę też, nie?
Tak, ale właśnie nie wiem, czy wiesz, ale usunęli barierę.
Takie trochę dziwne.
Bo pewno właśnie wody nie mogli wrzucić. Też więc no. A też wracając do tego... W sumie wrócę do tego screenshota teraz. Patrzcie, nie? Tutaj macie też kartę obok. Tak jakby. I tam... Dobra, w sumie pokażę w ten sposób. Widzicie? Tutaj jest karta. I również tutaj jest karta. Tutaj jest budynek, oczywiście tutaj jest do niego wejście. I teraz, to jeszcze widzę, że odcinek ma 9 minut. To pokażę wam jeszcze tak na szybkiego, co dokładnie się tam kryje. Jak mówiłem, to też taki trochę nietematyczny odcinek co do tego, że najpierw o aktualizacji, a trochę najpierw o tym, a później o tym, ale mniejsza, nie? Bo to jest, myślę, bardziej podejrzane. W ogóle, co jest? Ej, stary. W ogóle wiesz, co mnie teraz zastanawia? Czego ja nie zauważyłem? Chodź pod mapę.
Bo tej postaci, czy co?
Nie, po prostu pod mapę. Tam wiesz, tam gdzie mamy widok na to wszystko, bo właśnie miałem takie złudzenie zawsze, że...
Już, bo patrzyłem taką jedną rzecz też, wiesz co, bo teraz tak zauważyłem jeszcze. Ale zaraz już się sprawdzę po odcinku sobie.
Ale możesz powiedzieć, o co chodzi. Bo jeszcze mamy 10 minut właściwie też do takiego pełnoprawnego. Ale zobacz...
Tam jak tam płyniesz, jak było widać właśnie jakby to taką ala pustynię, to tam właśnie też coś tam takiego jest, nie?
Ale właśnie zobaczcie na to. Czy widzicie ten shop? I przecież ty też widzisz ten shop tutaj? A widzisz, a ogarniasz, że to jest tylko makieta, kopia?
No.
Jakby, o kurde, co się dzieje? Bo tak jakby,
Ale ci chodzi tam dalej, obok tej postaci, tak?
tak, ten wyżej, to jest tylko, to jest sklep pod sklepem, tak jakby.
No. No ale to jest jakby makieta, bo nie ma żadnej właśnie tam kart ani nic, nie?
Tak, ale właśnie, bo ja to wiele razy już chyba u mnie nawet na odcinku było, ale tego po prostu nie zauważyłem. O, jak widzicie, a czy w sumie nawet jak się oddalamy, to te karty znikają, co niektóre, ale właśnie nie ma takich rzeczy jak Events, to, tamto, bo Boże, w ogóle mój kanał jest zacofany. Jakbyście się pytali, GTA powinno się pojawić w środę lub w piątek. Choć w środę myślę, że pojawi się omowa dwóch aktualizacji.
Ponieważ ominąłem. Byłem na obozie. A w sumie, czekaj, co chciałeś pokazać?
No ale wiesz co, myślę, że to sobie omówimy chyba już po odcinku, chyba że chcesz jeszcze teraz, nie?
Mhm. Wow. Dobra, spadłem.
Spadłem.
Czekaj, w sumie? Ej, dobra, teraz to idealnie widać. Ej, no, dobra. W ogóle, stary, weź zeskocz na dół. Tak w sumie jakbyś mógł. O, i dawaj tu, gdzie skacze. Patrz, stąd idealnie widać te obydwa sklepy. Czy gdzie ty? Parkourze?
Jestem pod mapą.
Aha. Ale widzicie, stąd widać idealnie obydwa sklepy.
To już.
Ten oryginalny, tutaj gdzie zeskakujesz.
Ty jesteś?
W ogóle tam też naszego manekina widać. Jestem ciekaw, czy ten manekin również jest po tak jakby tym. Normalnie w grze. Pod właśnie tym. Ale właśnie. Kojarzycie tą drogę, którą pokazywałem w odcinku z easter eggów? Ona jakby magicznie znikła na tę aktualizację. Jakby twórcy się spodziewali, że uda się nam wyskoczyć. A w sumie też by nie nadawali chyba bez powodu name taga temu manekinowi. Jakby to się składa w jedno, nie? Mam nadzieję, że mój przyjaciel uciekł XD. Się tak przez przypadek poza odcinkiem tutaj wpadłem, to teraz całkowicie. W ogóle...
Logika tej gry. <laughs>
Może nie logika, ale idzie teraz odkryć w ogóle takie easter eggi, które rozsadzają głowę, że tak to powiem. O, w ogóle
Ale lagi mózgu są, nie?
lagi mózgu masz na myśli. Dobra, więc no myślę, że powoli możemy kończyć. Nie zapomnijcie wpadnąć na kanał StrongCreepera oraz nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika z dzwoneczkiem albo bez, jak mówię, zależy jak to woli. Oraz możecie wpisać oto ten kod, oto ten kod, żeby dać mi 15 Creeper końca.
O kurde. Ty? Na chwilę jeszcze. Jakbyś mógł tak chodź na chwilę jeszcze do pociągu.
Okej.
To zapewne będzie mniej ciekawe, ale takie to też takie trochę nawiązuje a propos tej sytuacji. Chodź tutaj. Tutaj, nie?
No.
I oddać sobie jakoś tak kamerą. Widzisz ten taki budynek tutaj?
Czekaj,
Widzisz tam ten budynek, gdzie są te automaty, nie?
czekaj. No, ale, no tak, no.
No to popatrz sobie, że tam są jakby takie małe drzwi, jakby takie jakby ala drzwi, nie? Wejście na drzwi.
Stary, Boże. Chodź na swój plot.
Takie. Co?
Chodź. Bo chyba ta osoba nie wie, że tutaj, oto w tym miejscu, gdzie jest to drzewo, stał kiedyś ten budynek i dało się, kojarzysz? Jak patrzyłeś przez te drzwi na shift locku i tam były właśnie jakieś magiczne rzeczy.
No,
No cóż, już, no więc nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, wpaść na kanał StrongCreepera, a my się z wami żegnamy. No, pa, nara w sumie. A dobra, to tak na poważnie, stary, będziesz się pożegnać.
no siema.
A ja normalnie. Miłego dnia, dobranoc, zależy jak to ogląda. Nara.